Dobra, tak prezentują się nasiona.
Ale mnie to w ogóle puddingu nie przypomina.
Ale zobacz, zobacz jak konsystencję zmieniło. Widzisz, jak zgęstniało? No takie kisielowate może, ale rzeczywiście te nasionka, one się, one jakby pokryły się, nie masz?
Moment, bo ostrości nie mam, nie wiem czemu.
Pokryły się takim, wiecie, takim żelem jakby, no jakby to powiedzieć, no.
Wiesz co, mi się wydaje, że to puściło tak jak ten, jak siemię lniane takie.
Może, no, taki kisielek, nie?
Tylko że siemię puszcza w temperaturze, a to...
I słuchajcie, yy, tak jak zalałam sobie te yy, nasionka w poprzednim vlogu, witajcie w ogóle w nowym vlogu. Yy, tak one przestały całą noc. No i teraz zrobimy taki deser. Mam już przygotowane tutaj, że tak powiem, sprzęty. Tutaj sobie zrobię deser. Ale tak jak Wam mówiłam, ostatnio znalazłam taki przepis z serkiem mascarpone. Także wykorzystam ten przepis. Cukier waniliowy, nie wanilinowy. Swojskiej roboty, nasz robiony. Proszę.
Ale wiesz, że to niektóre wanilie to mają chyba z kilka lat już.
No ale im nic nie ma. I zobaczcie, w tym cukrze widzicie te drobinki wanilii, która tutaj się wydzieliła. Oczywiście no, ją też trzeba było tam potraktować, żeby wydobyć z niej to i owo. Ale jest cukier waniliowy. No i zrobię taki mus z owoców. Chyba użyję truskawek do tego.
A to do tego czy na to?
Nie do tego, na to.
A.
<laughs> Żeby osobno właśnie była taka warstwa tego puddingu z chia, z mascarpone. I na to dodamy sobie właśnie taki mus z truskawek. Myślałam może, żeby zrobić, bo można też użyć tej borówki amerykańskiej, ale yy, miałam już, bo to jest drugie pudełko, nie wiem nawet gdzie kupione, gdzieś w Lidlu czy w Carrefourze, nie wiem.
Można położyć na górę.
Ale one są dosyć kwaśne, yy, tak.
Ta? Ale czy były te jeżyny?
Jeżyny są pyszne, słodkie, ale jeżyny nie każdy lubi, bo wiecie, one mają takie sobie drobni, drobniutkie pesteczki i komuś, yy, wiecie, nadwrażliwy...
No to jak nasiona chia będzie.
Ej, one są mięciutkie. Nie będę teraz paluchami łapać. Także przystępujemy do pracy. Efekty oczywiście Wam pokażę i jeszcze Wam pokażę mniej więcej przebitkę, jak, jak to wykonuję. A potem, no to już nie wiem, degustacja wspólna, rodzinna i ocenimy, co z tego wyszło i czy te nasiona chia u nas się przyjmą w tej wersji, a może w innej, bo myślę, że nasiona chia można wykorzystywać do różnych rzeczy, ale tego jeszcze nie wiem. Dobra, to jedziemy.
Every time I'm going out, the same things keep happening. New boy, same tricks. Coming close to me now, trying to be smooth. So here we go again, here we go again. You're trying to buy me drinks and I don't like your cheap tricks. Take it somewhere else, would ya? Would ya?
I don't know what you think, but I'm not one of those chicks. Take it somewhere else, would ya? Would ya? You got nothing on me, on me.
No i mamy gotowe. Pudding nałożony, z mascarpone wymieszany.
A próbowałaś, jak smakuje?
Yy, no, le leciutko spróbowałam, bardzo dobre. No i teraz mam taki mus truskawek. Obawiam się, że on jest troszeczkę za mm, rzadki.
A ja wiem czemu. Bo teraz te truskawki mają dużo więcej wody chyba niż te sezonowe.
Ale ogólnie chyba, no, te sezonowe też by miały, ale postaram się to tak nałożyć, żeby mi, wiecie, ta warstwa trzyma się.
Nie, to się trzyma.
No to co? No to leję. Uwaga.
Na łyżkę mu ja bym lał. Nie, trzyma.
Dobra, drugi. No to już chyba gorzej.
Nie, dobrze.
Chyba wystarczy, co? Nie, jeszcze doleję.
Mhm.
Tak się fajnie to o, rozdzieli. Wyszła mi flaga.
Ja, ale to się nie nagrało. Żarcik.
Mm, no to by były wtedy kocki klocki. No i co na górę?
A na górę co?
Hmm.
Ja bym dał truskawkę i te. Ale tru, nie, truskawka wpadnie.
Mm, ja też chyba. No to co? Przeciąć.
No.
Dobra, słuchajcie. Zgodnie z poradą Marka, truskawa na pół. I co?
No i połóż mi.
Tak sztorcem.
No.
Cyk.
<laughs>
Aaa! Cyk. Aaa!
Ale nawet fajnie to wygląda, jak truskawka.
A to?
No, nie wiem.
Utopi się? Aaa!
Nie, trzyma się.
Dobra. To wiecie, teraz piękne y, macie tutaj desery. Jeżeli nam zasmakują, to na pewno pojawią się też w naszej kuchni znów. A jak wy nie robiliście, koniecznie spróbujcie. Trzeba próbować nowych smaków. A y, kto wie i zjada, ten po prostu wie, że to jest pycha. Dobra. I koniec tego dobrego. Deser zjedzony, idziemy teraz do sklepu. Maseczki gotowe.
Nie, ja mam założoną na brodzie już, o.
Michasia się ubiera.
Bo w domu jeszcze nie założę tego, wiadomo. Michaśka chyba.
George zamknięty w klatce.
Jak zwykle nerwowy.
Mm, ogólnie to wam powiem, jest taka kiepska pogoda. Ona jest tak przytłaczająca.
Ale od czwartku ma być pięknie, nie?
Pada, zimno. No i obyśmy się jeszcze nie nabawili jakiegoś przeziębienia. Idziemy do sklepu po no takie rzeczy już e, świąteczne. <laughs> No, to jest święto.
Jakie? Nie no, Wszystkich Świętych, a nie świąteczne. Ale zabrzmiało jakby, wiesz, na święta Bożego Narodzenia.
Ale nasz plan jest taki, że w tym roku nie będziemy jakby uczestniczyć w tych, że tak powiem, obrzędach dnia pierwszego listopada, tylko pójdziemy sobie wcześniej, może później, zależy też gdzie dotrzemy, o jakiej porze.
O.
Maseczka gotowa.
Gotowa?
<laughs> Idziemy. A właśnie, a podzielcie się z widzami, jak wam smakował deser z nasionkami.
Ej, powiem, że dobre było.
Tak? Coś nie pasowało ci? Coś by przeszkadzało?
Nie, tylko że właśnie na początku myślałam, że to jest taki zwykły, kre- znaczy taki mus z truskawek, a tam jeszcze był chyba kisiel.
No ja, a ona...
Kisiel dałaś?
No, tak.
Tak?
Taki proszek, wiesz, taki delikatnie, bo chciałam trochę to zagęścić, ale Marek się nie zorientował.
Aha. Ale ja nie wyczułem, nie.
A Michaśka ma taki...
Słuchajcie, ja absolutnie tego nie wyczułem, ja już w czapce jestem. Michaśka coś mi tam grzebie. Co tam grzebiesz?
Czyli Michasia wyczuła. A, widzicie, nie da się jej oszukać. A ja wam powiem, że smakował mi ten deser i chyba tutaj y, dużą rolę też odegrał serek mascarpone.
Idziemy?
Myślę, że on takiego smaczku nadał, ten cukier waniliowy z tym, no i dobra, idę, idziemy, bo się grzejemy.
Mm, takiego smaku mlecznego dał. Idziemy.
Wow.
Teraz to w ogóle jaja są, nie?
Czemu?
Jak pokazują w telewizji, słuchajcie, korki do tych y, sorów, karetek.
Zdal... Nie, do zdalnych, aha, karetki też, tak.
A co zdalnych?
Do zdalnych testów, znaczy takich nie zdalnych, tylko drive, tak.
Ach, no wiem, y, drive-thru, tak to. Drive-thru. Dziwne, no o właśnie jak wyjeżdża karetka. Gdzieś tam jedzie.
Ale no powiem wam, że y, faktycznie jest teraz y, sporo zachorowań. A jeden specjalista, y, tylko dokończę, <laughs> jeden specjalista się wypowiadał na ten temat, że jakby to wszystko spowolni dopiero gdzieś koło maja.
Mm, słuchajcie, ja jak zwykle... Mogę? A, dobrze.
I jeszcze tylko przerwę.
Ale ja muszę coś teraz dodać.
A?
Słuchajcie, dwóch specjalistów krajowych powiedziało, że już od połowy października jesteśmy wypłaszczeni tak, że jesteśmy płascy jak kartka papieru.
Właśnie, Marek, chciałam zwrócić uwagę na komunikat.
Jaki?
Samochód mi daje znaki, że muszę uzupełnić płyn do szyb.
Że co?
Tylko zastanawiam się, może już zimowy kupię?
Nie no, już zimowy teraz.
Tak?
Mm.
Myślisz? Dobra.
Tak, a ja wiem, kiedy przymrozek będzie, a to pięć litrów jest.
Ło, aż tyle?
No, trzy cztery litry są w takiej butli, no.
Bo y, jak teraz jechałam bez was, <laughs> to, um, to wyświetlił mi się taki komunikat właśnie, że już
Mm. Ale mogę coś? Ja, słuchajcie, bo Marzena, wiecie, ona tak lubi zmieniać szybko temat. To jest cała Marzena. Ale ja do was mam pytanie, bo to już jaki jest pogląd widzów na y, y, temat maseczek, to już wiemy.
różnorodny, różny, naprawdę.
Tak, na te, tak, tak, ale pytanie, jaki jest teraz, jaka jest wasze zdanie, jaka jest wasza opinia na temat sytuacji, która ma miejsce w tej chwili?
O.
Czyli tu mam na myśli yy, no, ilość tych zachorowań, dalej ilość, ta sytuacja, co się w ogóle dzieje, czyli te korki karetek po prostu gdzieś tam stojących pod sorami. Także jakie jest wasze zdanie na ten temat, napiszcie w komentarzach. No bo moje zdanie to chyba wiecie, jak, jakie jest.
No twoje zdanie jest bardzo krytyczne, ale wiesz, Marek, to jest sytuacja, z którą wiele państw sobie nie radzi w Europie, tak jak, wiesz, mieszkańcy, obywatele by sobie życzyli.
Mm. Tak? Tak. I jedziemy na zakupy do Carrefoura.
Tak, w Carrefourze chcemy kupić, no już mam plan taki, żeby kupić trochę zniczy, jakieś tam, wiecie, ale naprawdę tak symbolicznie, bo ogólnie to niektórzy, ale nie, chodzi mi, nie, nie chodzi mi teraz o samo wychodzenie, ale o to, że ludzie naprawdę przeginają, jeżeli chodzi o pierwszego listopada z tymi, wiecie, plastikowymi kwiatkami, zniczami.
Ja nigdzie pierwszego nie wychodzę, bo będzie dziwne. Znaczy nie, ja mogę iść na spacer, jak będzie pogoda. Mm. A to też właśnie chciałem powiedzieć, wiecie, wszędzie się mówi eko, eko, nie? Ale tyle co ton plastiku idzie we Wszystkich Świętych, Święta Bożego Narodzenia, Święta Wielkanocy w sumie też, te wszystkie ozdóbki to... Ja, ja nie mówię, że nie lubię, no ja lubię dekoracje, ale szczerze powiem, ja wolę naturalne.
No też kupujemy, nie?
I zawsze pamiętam, jak na grób dawaliśmy do babci, to kupowałem prawdziwe chryzantemy. Moja mama z...
Tak, ale raz się sparzyłeś, bo kupiłeś i po, ty, po kilku dniach.
No, bo, no bo przyszedł przymrozek i wiecie, no i koniec było po, po chryzantemach. Ale ja jestem zwolennikiem ciętych, ale moja mama znowu zwolennikiem jest sztucznych, nie?
No bo są, no...
Teraz jak babcia Basia to słyszy, to już ma nerwa. Ale takie życie, no ja osobiście, mi to nie jest no potrzebne do szczęścia, żeby ten kwiatek tam, prawda, był do Wielkanocy. Ale jest dużo ludzi, co tak lubi, nie? Do Wielkanocy, nie wiem po co. No i to tak potem jest, że te tony plastiku niestety tam też jest niezły przemiał. Teraz jak do tego doliczymy ten ilość tego dymu, tych gazów, które jest powstają w wyniku spalania świeczek, to jest kolejna rzecz, nie? No to już te święta takie eko nie są wcale, jakby się wydawało, wszystkich świętych. A to naprawdę idzie w miliony sztuk. Koniec narzekania. Ja zawsze narzekam?
Mm.
No taka moja natura.
Czasami.
Czasami zawsze. Witajcie ponownie. Idziemy na odpust. Ale tak naprawdę na niego nie pójdziemy.
O, ktoś wałek zgubił.
Jaki wałek. Co oni gadają? Przestało padać. Nie no, sukces. Nie musimy mieć parasola.
Ale od jutra mam ocieplenie, nie?
Idzie ocieplenie. Marek niesie piękną torbę. Proszę, ja wam ją pokażę.
Słuchajcie, pralka działa. Pralka działa u babci Basi.
U babci, e, dziać, u babci Basi pralka działa i idziemy, wiecie, z prezentem. <clears throat> Idziemy na odpust, ale na odpust nie dojdziemy, ponieważ nawet nie wiemy, czy w ogóle coś będzie, jakieś budy. To po pierwsze, a po drugie, myśmy już wyrośli z odpustu, nie Michasia?
No.
Tak?
Tak.
<laughs> Kiedyś jeszcze Michasia kupowała sobie, to było, tak, to była tradycja i kupowała sobie balony.
Balony. No, w tamtym roku nawet ostatniego.
No, ostatniego w tamtym roku, ale w tym stwierdziła, że już wyrosła. Także darujemy sobie y, tym razem. Idziemy.
Tu musimy być.
Aha, tu musimy iść, bo wiecie, tu są remonty.
No są jakieś balony widać.
O, tam widać. Remonty, idziemy tutaj. Tędy, owędy. Dobra. Coś tam widać, jakieś są
Budy z makronami.
budy, tak. Makrony, balony, wiecie, chińszczyzna. Ale tradycja jest. Odpust jest. Wieje, a my będziemy się z wami żegnać i do następnego vloga. Pa! Machajcie, bo ja nie mam jak.